Witam, zaraz zaczniemy rozmowę, tylko jeszcze tutaj słowem wstępu.
Mhm, dzień dobry.
Musisz sobie zdawać sprawę, że z tego, że wszystko, co powiesz na tym przesłuchaniu, może i będzie użyte przeciwko tobie w sądzie i może to też doprowadzić do wszczęcia y, rozprawy karnej przeciwko tobie.
Mhm. Tak, tak. Mhm. Dobrze, znam prawo, znam prawo swoje.
A jeśli postanowisz y, zrezygnować z odpowiedzi, no to możesz się śmiało pożegnać z bronią, odznaką, no i z całą karierą w policji.
Rozumiem.
Zrozumiałeś?
Rozumiem, rozumiem, tak.
No to w takim razie zapraszam do środka.
Z której strony mam usiąść tutaj?
Numer odznaki, imię, nazwisko.
Rick Grimes dwa pięć sześć pięć.
Eee, czy zrozumiałeś to, że wszystko może być e, użyte przeciwko tobie?
Tak, tak, oczywiście, ja znam prawa, znam.
Dobrze, na pytania będziesz mi odpowiadał tak lub nie.
Mhm.
Wszystko jasne?
Tak, przedstawili mi prawa, tak.
Dobrze, czy podczas interwencji utrzymałeś pełne skupienie?
Tak.
Zażywałeś jakieś y, środki, używki przed służbą lub podczas służby?
Y, nie.
Później zostaną wzięte próbki moczu i pobrana krew zostanie.
Y, dobrze, tak. Nic nie, nic nie brałem, nic nie piłem.
Mam nadzieję. Czy mogłeś użyć jakichkolwiek innych środków przymusu bezpośredniego, żeby nie zabić tamtej osoby?
Tylko tak lub nie?
Tak.
Nie, nie mogłem.
Czy ta osoba oddała wobec ciebie strzały?
Y, tak, oddała.
Czy podczas strzelaniny nie widziałeś swojego partnera?
Przez pewien czas nie widziałem, auto zasłaniało.
Czy z bagażnika wyciągałeś alkomat?
Moje auto. Y, I narkotest, tak. Na polecenie Kennedy'ego, y, mojego partnera.
Czy oddałeś siedem strzałów wobec osoby zabitej?
Nie jestem w stanie powiedzieć. Nie wiem. Y, nie liczyłem strzałów.
Czyli nie.
Y, nie liczyłem magazynku, z tego co pamiętam, nie przeładowywałem, więc
Czy wszystkie czynności przez ciebie zostały poprawnie wykonane?
sprawdziłem rejestrację pojazdu.
Tak czy nie?
Tak.
Czy mogłeś temu jakoś zapobiec?
Y, gdybym stał...
Tak lub nie?
Jeśli nie posłuchałbym się partnera, tak.
Poczekaj na zewnątrz.
Dobrze, w porządku.
Zapnij pas.
Z Kennedym wszystko w porządku?
Jest w śpiączce.
Wyjdzie z tego? Uda mu się?
Nie wiem.
W tym momencie przedstaw mi, z jakiego miejsca strzelałeś i ustal, ile strzałów oddałeś.
Bo tutaj trochę się zmieniło to. No ja strzelałem tak jak mniej więcej tu było te auto, to mi mniej więcej no tu gdzieś stało te moje auto, tak, tutaj. E, tutaj gdzieś. No i mniej więcej strzelałem no gdzieś stąd, tak? No mniej więcej ta odległość, może z metr do, do, do tyłu.
Zabezpieczyliśmy broń przestępcy, y, auto jest postrzelone, dymi się. No sprawa dalej jest w toku badania i to na razie wszystkie informacje, które zdobyło nam się zdobyć.
E, Jak ja odchodziłem, szedłem tam do bagażnika, to był mniej więcej w takiej pozycji, może bardziej w takiej. Nie jestem w stanie powiedzieć, więc dostał tak z pół metra, no tak jak ja tutaj stoję w stosunku do tej szyby.
Y, Dzień dobry. Y, Nasi tutaj widzowie z redakcji chciałyby, chcieliby się dowiedzieć bardziej.
Kim pan jest? Kim pan jest?
Ja jestem tutaj z mediów, z Weazel News.
O Jezu, to i to proszę tu do pana kapitana, bo ja nie wiem, czy ja jestem, mam pozwolenie do dawania informacji, ja nie wiem. No.
Może pan coś powiedzieć więcej?
Zawracajcie mi głowy.
Doszło do strzelaniny, niech się pan mnie nie pyta, ja o niczym nie wiem, nic panu nie mogę powiedzieć. Cyknijcie mi tu jeszcze foty, wszystko ma być udokum- udokumentowane.
Ile ta śpiączka Kennedy'emu będzie trwała? Na pół roku, czy nie jest to określone? Ja pierdzielę. No to gdzie on dostał? W wątroby, czy
Nie, nie mam pojęcia, było to kilka strzałów.
kilka?
Kilka.
O Jezu. O Jezu.
Panie, nie widzi pan, że ja z dzieckiem jadę?
Jezu, przy...
To co się stało?
Ale proszę, spokojnie, proszę, przepraszam pana, nic się nie stało.
A jak spokojnie, ja z dzieckiem jadę, a pan na czerwony mi przejeżdża, zielony miałem.
Ale...
Dobrze, panowie? Co się stało?
No faktycznie, Boże, no ale...
Wszystko dobrze?
Nie no, nic się nie stało.
No pan mi tutaj wjechał, a ja miałem zielony, no.
Ale, ale proszę pana, proszę się, nic się nie stało, no.
No, no widziałem.
Proszę pana, wyżej dziecko w samochodzie, a pan prawie nas uderzył, no.
Ale a z tyłu dziecko siedzi? Za kierowcą?
Z tyłu.
No to jak z tyłu, to nic by mu się nie stało. Dobra, nic się nie stało. Ja przepraszam pana, ale pan nie krzyczy na mnie. Przepraszam.
Następnym razem niech pan po prostu uważa i patrzy na sygnalizację.
Dobrze, będę uważał. No, do widzenia. Pierdzielę. O Jezu, skór, co się ze mną dzieje? Ja pier... Nie, nie walnąłem. Boże święty. Jeszcze portfel, kurde. Gdzie ja go mam? Nie, co ja robię?
Dzień dobry.
Co? Jest, dobra, weź się wal na łeb.
To ile jest, ile jest tam tego tych sztuk?
Sztuczny. No nie wiem, ile tu w kartonie masz, policz sobie, bo nie wiem. szesnaście, nie. dwadzieścia cztery.
Dobrze, jak dwadzieścia cztery to będzie...
O, wie pan co? Jeszcze pan tam da to, co stoi na pana wysokości ramienia, tam jedno pan to rzuci, tam po lewej od pana.
Tutaj! O kurde.
Tak, o, to tak.
Dobrze, to biorę.
Rzuci pan. To rzuci pan. Jezu. Tylko pan tu się po- pośpieszy.
E, Dobrze, to w takim razie łącznie będzie...
Dobra, kartą płacę, nie musisz mi mówić.
mm, To będzie czterdzieści osiem dolarów za tą paczkę i jeszcze za to będzie sto czterdzieści osiem i,
Ja. Je, i- ja pierdzielę. Jakie wy tu ceny macie?
i, dzie- i dziewięćdziesiąt dziewięć centów.
Dobra, to już kliknie pan tam kartę, wezmę. O, już?
Tak, i polecam też y, batona.
Nie, nie. Się zmieści do tego bagażnika. A, upchnę trochę. O, dobra, to jedziemy do domu w takim razie. Ciekawe, ile teraz sprawa potrwa.